Czy pomyślałeś sobie kiedyś, ciekawe, jakie kanały rządzą w najmniejszych państwach świata?
سيدي لازم نفضي المحل هون فورا.
Rises over the uh, over.
然后你们小师娘呢就说。
No właśnie, bo nikt normalny o czymś takim nie myśli. Ale ja dla fabuły poświęciłem godziny na to, żeby znaleźć największych twórców z najmniejszych państw na świecie. Państw, które są tak małe, że ich stolica to jedno rondo i budka z kebabem. Dziś więc wybierzemy się w podróż pełną absurdów do Watykanu, Nauru i do innych państw, gdzie twój kanał mógłby być top jeden w kraju, jeśli dobrze rozegrasz karty. Zacznijmy od Saint Vincent i Grenadyny. Saint Vincent i Grenadyny to rajskie plaże, lazurowa woda, tropikalne owoce, no generalnie idealne miejsce na wakacje. Ale jeśli spojrzysz na YouTube, to od razu stwierdzisz, że to nie jest miejsce, gdzie lenistwo jest akceptowalne. Największy kanał w kraju to Demotivator dwa, który motywuje ludzi do ćwiczeń. To oznacza tylko jedno. Każdy na Saint Vincent wygląda prawdopodobnie jak grecki bóg. Wyobraź to sobie, wstajesz rano, idziesz na plażę, a tam czterdzieści pięć tysięcy osób <laughs> robi przysiady w synchronicznym tempie. To nie jest zwykły kraj na Karaibach. To tropikalne obozowisko gladiatorów, gdzie każdy mieszkaniec jest gotów wziąć udział w The Ninja Warrior bez żadnego przygotowania, bo przygotował ich do tego Demotivator dwa. Więc jeśli planujesz polecieć tam kiedyś na wakacje, to lepiej zacznij trenować już teraz, bo będziesz się bardzo wyróżniać. Przejdźmy teraz do Grenady. Grenada to na tyle mała wyspa, że jeśli się zagapisz, to przejedziesz nią autem w piętnaście minut. Ale jeśli chodzi o YouTube, to nie ma tutaj żartów. Tutaj królują jamajskie rytmy i japońskie kreskówki. Na pierwszym miejscu Road Ready Mix, kanał, który postanowił nie komplikować sobie życia, wrzuca składanki reggae i patrzy, jak licznik wyświetleń rośnie szybciej niż inflacja. Jego najpopularniejszy film ma aż ponad trzynaście milionów odsłon. Z pewnością jest to jedna z tych typowych playlist, które y, słyszysz w barze na plaży, więc bardzo możliwe, że to właśnie stąd te wyświetlenia. A na drugim miejscu, tak jak już wspominałem, japońskie kreskówki. To oznacza, że istnieje szansa, że ktoś na tej wyspie przechodzi płynnie z słuchania relaksującego reggae w dramatyczne walki w anime. I uważam, że to jest piękne. Kolejny kraj, czyli Malta. Malta to niewielka wyspa na Morzu Śródziemnym, ale jeśli spojrzeć na jej ranking na YouTubie, no coś poszło tam nie tak. Na pierwszym miejscu nie znajdziemy tam maltańskiego influencera, czy też vlogera turystycznego. Top jeden należy do Mohammada Ali Siama, który ma ponad cztery miliony subów i wrzuca jakieś sceny z filmów po arabsku.
مشان يقدم رسالة للرأي العام ويقول إنه ما في حدا بأمان منه.
Dla porównania, Malta ma tylko pół miliona mieszkańców, ale dalej jest jeszcze lepiej. Drugie miejsce w rankingu maltańskiego YouTube'a zajmuje <clears throat> Litwa. Kanał o nazwie Litwa H Q znalazł sobie maltańskie obywatelstwo i teraz dumnie reprezentuje kraj, z którym prawdopodobnie nie ma nic wspólnego. A na trzecim miejscu, no oczywiście kanał, który rozdaje jakieś kody do kasyna. Bo jak wszyscy wiemy, Malta to raj dla branży hazardowej. Więc logiczne, że wśród topowych kanałów musiał znaleźć się również taki, który będzie z tym związany i przekształca swoich widzów w uzależnionych graczy. Zajrzyjmy teraz na Malediwy. Malediwy to raj na ziemi i dziesiąty najmniejszy kraj na świecie. Czysta woda, piękne plaże i ekskluzywne resorty. Tak kojarzą mi się właśnie Malediwy. Ale na YouTubie zobaczyłem obcego, który zajmuje się kryptowalutami. Serio, największy kanał na Malediwach prowadzi twórca, który ogarnia kryptowaluty. Więc zastanawiam się, jak obcy z innej galaktyki potrafi W kryptowaluty. Ciężko to ocenić, ale ma sto tysięcy subskrypcji, więc chyba wie, co robi. No bo w końcu też mieszka na Malediwach, więc musi się powodzić, nie? Wyspa Świętego Krzysztofa i Nevis. Nawet nie wiedziałem, że takie państwo istnieje, szczerze. <laughs> Czy można zostać YouTube'ową gwiazdą tańca w kraju, w którym mieszkańców jest mniej niż na osiedlu? Lukas udowadnia, że można. Jego najpopularniejszy film ma prawie dwa miliony wyświetleń. Tworzy filmiki z najwyższej możliwej dla Wysp Świętego Krzysztofa i Nevis jakości, które przyciągnęły ponad dwadzieścia pięć tysięcy subskrybentów. A tańczy z taką pasją, że gdyby mieszkał w Polsce, pewnie już występowałby w You Can Dance. A tak, no, marnuje się tylko na tych karaibskich wyspach. Szkoda potencjału, więc y, musicie go znaleźć i go tutaj przyprowadzić. Chyba że potraficie lepiej tańczyć, to lećcie tam i załóżcie kanał. A teraz przenieśmy się na Wyspy Marshalla. Wyspy Marshalla składają się z tysięcy małych wysepek położonych na Pacyfiku. Gdybym miał zgadywać, co tam jest najpopularniejsze, postawiłbym na vlogi o życiu w tropikalnej wyspie, albo jakieś tutoriale, jak przetrwać w dziczy, albo odnośnie coś łowienia ryb. Ale nie, największy kanał w, na Wyspach Marshalla dotyczy tradingu. Chodzi o, chodzi o giełdę, wiecie, na Wyspach Marshalla. Czym oni tam tradują? Jakby kamieniami za kury? Nie wiem. <laughs> To nie jest jakiś przypadkowy kanał. W ciągu ostatniego roku zdobył czterdzieści tysięcy subów, co w świecie YouTube'owych anomalii jest tempem godnym uwagi. Może kiedy cały twój kraj składa się z wysepek na środku oceanu, jedynym sposobem na zarobek przez internet jest właśnie gra na giełdzie. Kto wie. Kolejny kraj, Liechtenstein. Liechtenstein to europejski kraj, ale jeśli spojrzymy na ranking na YouTube, to znajdziemy tam mieszankę kulturową z Indii i z Chin. Numerem jeden jest hinduski twórca, który zdobył niemal milion subskrypcji dzięki shortsom z historyjkami, których nikt poza jego rodakami chyba nie rozumie. Numer dwa, kanał po chińsku.
这个上一期呢，我录了一期，就说这个真乱圈地震那事儿，是吧？
W Polsce poza polskojęzycznymi filmami ostatnio stały się popularne również rosyjsko- i ukraińskojęzyczne. Ale w Liechtensteinie dominują twórcy, którzy mówią po hindusku i po chińsku. Co ciekawe, bo jest to w zasadzie inny kontynent. Jaki wniosek? Jeśli chcesz zostać twórcą w Liechtensteinie, to lepiej, żebyś znał język hinduski lub chiński. Inaczej może być ciężko. Angielski? Nie, w Europie nie pasuje. Kolejny kraj europejski, czyli San Marino. San Marino to jedno z trzech państw, które jest otoczone w całości zupełnie innym państwem. Największym kanałem jest tutaj Blackjack dziewięć dziewięć siedem, czyli klasyczny kanał motoryzacyjny, który ma więcej subów niż wynosi populacja tego kraju. Ale drugie miejsce to prawdziwy fenomen. Poznaj K F D I D G S K D. To nie jest błąd na klawiaturze, to jest tak się nazywa kanał. Kanał, który jest w zasadzie tylko o jednej grze. No ale co na nim znajdziemy? dwieście osiemdziesiąt filmów tylko z gry Hill Climb Racing, które są bez komentarza, słyszymy tylko muzyczkę w tle, a najpopularniejszy z nich ma siedemset tysięcy wyświetleń.
Czy to projekt eksperymentalny? Czyżby San Marino kochało grę Hill Climb Racing? Nigdy się tego nie dowiemy. A miałem okazję, bo tam byłem. Ale szukałem wtedy Blackjacka, a nie A teraz Tuvalu. Tuvalu to kraj na środku Pacyfiku, gdzie największe kanały wyglądają jak błędy w algorytmie YouTube'a. Numerem jeden jest Effing, czyli na polskie rzecz, który ma sześć filmów i dziewiętnaście milionów wyświetleń. Jak? Jak? No otóż tajemnicą sukcesu okazało się u niego być wrzucanie filmów z Gumballem. Z tą bajką, wiecie, te, gdzie te takie śmieszne postacie były. Trzy filmy o Gumballu w piku popularności tej bajki sprawiły, że udało mu się zdobyć te kilkanaście milionów wyświetleń. Numer dwa, Thomas Lames. A to jest jeszcze większa zagadka. Ma dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji, a widoczne filmy mają po kilkaset wyświetleń. Ale jeśli zobaczymy właściwości czy tam informacje jego kanału, to widnieje tam informacja, że ma on łącznie sześć milionów wyświetleń. Tylko gdzie te sześć milionów się chowa? Wydaje mi się, że ukrywa przed światem jakieś informacje cenne. To pewnie jest jakiś globalny spisek, więc wydaje mi się, że Tuvalu ukrywa jakąś, jakieś sekretne algorytmy YouTube'a. To właśnie ten kanał jest rozwikłaniem wszystkich zagadek. Kolejny kraj, Nauru. W Polsce, żeby przebić na YouTubie, musisz regularnie publikować filmy na swoim kanale i do tego zdobywać miliony wyświetleń. W Nauru wystarczy wrzucić osiem filmów. Największy kanał na wyspie, Bas Eura, zgromadził, uwaga, dwa tysiące sześćset subskrypcji i stał się liderem krajowej sceny YouTube. Dobra, ale co dokładnie znajdziemy na kanale Bas Eura? Głównie remiksy muzyczne, w tym mashup Epic Sax Guy z Barbie Girl. <clears throat> Dziwne połączenie. Znikoma aktywność, ale nadal jest niepokonany. Wniosek? Jeśli chcesz być topowym y, youtuberem w jakimś kraju, no to Nauru jest idealnym miejscem, żeby tam zacząć. Bo dwa tysiące sześćset subskrypcji to naprawdę niewiele. I uwaga, proszę Państwa, przedostatni kraj, Monako, którego powierzchnia wynosi niewiele ponad dwa kilometry kwadratowe. Monako to kraj kasyn, Formuły jeden i miliarderów. Ale czy wiesz, w jakiej kategorii obraca się największy kanał w tym kraju? To nie motoryzacja, to nie kasyno. Lekkoatletyka. World Athletics to globalny kanał sportowy, który najpewniej znalazł się w Monako przypadkiem. Ponad dwa miliony subskrybentów to wynik, którego żaden miejscowy influencer nie jest w stanie przebić. Intrygujące jest również miejsce czwarte, na którym znajduje się kanał o nazwie Frafishing i jak możemy dowiedzieć się z opisu, jest ten kanał prowadzony przez człowieka renesansu. Jest on psychologiem, lingwistą, filantropem, doradcą życiowym, prawdopodobnie też astronautą i wróżbitą. Jego specjalność? No, głównie klasyczne hity weselne, które sprawiają, że poczujesz się jak na imprezie u cioci z lat dziewięćdziesiątych. A teraz najmniejszy kraj na świecie, czyli Watykan. Pewnie interesuje cię, kto rządzi w najmniejszym państwie na świecie. Być może są to jakieś ukryte vlogi kardynałów, może siostry zakonne robiące pranki, może urbex po sekretnych komnatach po to, żeby znaleźć święty Graal. Po prostu Watykan został przejęty przez Watykan. osiem z dziesięciu najpopularniejszych kanałów w tym kraju to tak naprawdę wiadomości prosto z Watykanu. Tylko że każdy kanał jest w innym języku, żeby każdy mógł dowiedzieć się na świecie, co się dzieje w świecie papieskim. Ale spośród tych top dziesięciu kanałów jest jeden, który wydaje się być naprawdę interesujący. Abu Bakar Siddiq.
Czyli gość od afrykańskiej muzyki. Bo oczywiście, jeśli myślisz o Watykanie, to poza religią pierwsza rzecz, która przychodzi ci do głowy, to uliczne jam session senegalskich muzyków. Co ciekawe, Abu Bakar wrzuca film od dwa tysiące ósmego roku, a jego kanał zebrał dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy subskrypcji. I szczerze, dałbym mu medal za wytrwałość, bo być jedynym niewatykańskim youtuberem w tym kraju, to jak sprzedawać kiełbasę w dzielnicy wegańskiej. Szanuję. I to tyle w tym filmie. Ostatnio widziałem w statystykach, że aż siedemdziesiąt siedem procent z was nie subskrybuje tego kanału, a ogląda filmy, więc wypadałoby to zmienić, jeśli dotrwałeś do końca. Z pewnością będą cię interesować kolejne filmy, także zachęcam do subskrybowania kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie.